Jak zwiększyć autokonsumpcję z fotowoltaiki i nie tracić tak dużo prądu przez ten okres dwudziestu lat? Oczywiście potrzebne są magazyny energii. Porozmawiamy o magazynie ciepła, który ogrzeje nam wodę higienicznie. Co to znaczy? To znaczy, że świeża woda prosto z sieci nie jest nigdzie magazynowana i ogrzewa się przepływowo, przepływając przez stal szlachetną, zanurzoną w gorącej wodzie, zagrzanej właśnie przez fotowoltaikę. Zobaczcie, jak wykorzystujemy ciepłą wodę użytkową, która jest ogrzewana higienicznie. Kiedy gotujesz ziemniaki, gotujesz makaron, gotujesz zupę, pierogi, sos, warzywa, kluski, cokolwiek innego, wlewasz wodę wstępnie podgrzaną przez fotowoltaikę do temperatury około czterdziestu kilku stopni Celsjusza. O kawie i herbacie nie trzeba wspominać. I tak przez co najmniej dwadzieścia lat. Dodatkowo zwiększymy jeszcze autokonsumpcję z fotowoltaiki, doprowadzając wstępnie podgrzaną ciepłą wodę o temperaturze około trzydziestu stopni Celsjusza również do pralki i zmywarki. Czy jesteś w stanie policzyć, ile razy w ciągu roku gotujesz coś, pierzesz, zmywasz? Ile tysięcy litrów wody możesz ogrzać swoją fotowoltaiką przez okres około dwadzieścia lat?